Witajcie. Rankiem 24 stycznia 2024 roku rosyjski samolot transportowy IŁ-76 rozbił się w obwodzie koroczańskim w obwodzie białogrodzkim. Strona ukraińska praktycznie od samego początku ogłosiła sukces zestrzelenia samolotu, który, jak ogłosiła strona ukraińska, transportował rakiety S-300. Natomiast strona rosyjska twierdzi, że na pokładzie samolotu byli transportowani jeńcy wojenni na wymianę. Z dostępnych materiałów raczej trudno doszukać się szczątków rakiet. Tym samym strona ukraińska zaczęła się wycofywać z przyznania się do zestrzelenia samolotu i tłumaczyć o katastrofie z powodu wieku samolotu lub zestrzelenia przez samą stronę rosyjską. Nagranie z miejsca katastrofy raczej potwierdza zestrzelenie. Widać charakterystyczne uszkodzenia zrobione przez odłamki z głowicy bojowej, jak również na nagraniu charakterystyczny obłok dymu po detonacji pocisku w powietrzu. Wśród podejrzanego sprzętu wymienia się pociski Patriot, jak również niemieckie IRST-T. Jedne, jak i drugie posiadają głowice odłamkowo-burzące. Teraz pytanie, co z tymi jeńcami? Jak czytamy w BBC News Ukraina, ukraińscy urzędnicy przez długi czas nie komentowali katastrofy IŁ-76 pod Białogrodem. Jednak wkrótce po zdarzeniu w mediach zaczęły pojawiać się wypowiedzi źródeł w ukraińskim rządzie, tym samym wydanie Ukraińskiej Prawdy i RBK Ukrainy podały, że IŁ-76 był dziełem Sił Zbrojnych Ukrainy i samolot nie przewoził więźniów, ale rakiety dla systemu obrony powietrznej S-300, które regularnie ostrzeliwują Charków. Później środki masowego przekazu i szereg ukraińskich kanałów Telegramu zredagowały wiadomość, usuwając pierwsze słowa o pracy Sił Zbrojnych Ukrainy. Następnie Główna Dyrekcja Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy potwierdziła, że na środę 24 stycznia planowana była wymiana więźniów z Federacją Rosyjską. Mogę stwierdzić, że zaplanowana na dzisiaj wymiana zdań w tej chwili nie odbywa się, powiedział w komentarzu dla Radia Swoboda Andrii Jursow, przedstawiciel ukraińskiej SRR. Dodał, że jednak, że informacje o więźniach znajdujących się na pokładzie zestrzelonego IŁ-76 są nadal weryfikowane. Podobne stwierdzenie o konieczności szczegółowego sprawdzenia danych padły w Urzędzie Rzecznika Praw Obywatelskich, Ośrodku Koordynacyjnym do Spraw Leczenia Jeńców Wojennych i Urzędzie Prezydenta.
W środę o godzinie 16:30 Sztab Generalny Rodzajów Sił Zbrojnych ostatecznie upublicznił swoje oświadczenie. Wynika z tego, że ukraińskie wojsko podejmuje działania mające na celu powstrzymanie regularnych rosyjskich ataków na obwód charkowski, w szczególności w celu ograniczenia zagrożenia rakietowego. Sił Zbrojne Ukrainy nie tylko kontroluje przestrzeń powietrzną, ale także szczegółowo monitoruje miejsca wystrzelenia rakiet i logistykę ich dostarczenia, zwłaszcza z wykorzystaniem wojskowych samolotów transportowych. Intensywność ostrzału ma związek ze wzrostem liczby wojskowych samolotów transportowych, które w ostatnim czasie kieruje w Białogorodzie, poinformował Sztab Generalny. Mając to na uwadze, Siły Zbrojne Ukrainy będą w dalszym ciągu podejmować działania mające na celu zniszczenie środków dostaw, kontrolę przestrzeni powietrznej w celu zniszczenia zagrożenia terrorystycznego, w tym na kierunku Białogorod-Charków, czytamy w komunikacie. Prawdopodobnie w ten sposób Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy przelotnie przyznaje się do swojego zaangażowania w zniszczenie rosyjskiego Ił-76 jako środka dostarczania rakiet na ostrzał Charkowa. Sztab Generalny nie melduje nic o obecności lub nieobecności więźniów na pokładzie zniszczonego samolotu. Źródło Sił Powietrznych Ukrainy w Sztabie Generalnym wskazało, że sprawą więźniów zajmuje się inny wydział. Około godziny 17:40 w środę CIA wydała oświadczenie w sprawie tego zdarzenia. Mówi się, że Ukraina wypełniła wszystkie ustalenia dotyczące przygotowania wymiany więźniów, jednak o ich bezpieczeństwo musiała zadbać strona rosyjska. Koniec cytatu. Czyli jak z tego wynika, do wymiany jeńców miało dojść i strona ukraińska o tym doskonale wiedziała. Strona rosyjska wydała komunikat o zabezpieczeniu wszystkich szczątków ofiar, jednocześnie zwróciła się do strony ukraińskiej o przekazanie próbek DNA rodziny ofiar, by potwierdzić autentyczność rzekomych ukraińskich jeńców. Chodzi o to, by sytuacja nie powtórzyła się z Buczy, gdzie w świat poszedł komunikat z materiałem wideo ofiar, których do dziś nikt nie potwierdził tożsamości, czyli klasyczne ukraińskie tłumaczenie, to są ofiary i już, a Zachód i tak nam uwierzy. I teraz Ukraina ma problem, przyznali się do zestrzelenia, a teraz przekazać próbki DNA, które potwierdziłyby zabicie własnych żołnierzy, no wielki problem. Na całą tą sytuację należy spojrzeć jeszcze od innej strony, czy tacy jeńcy, którzy wracają do kraju będąc fizycznie zdrowymi, są przydatni Ministerstwu Obrony Ukrainy. No raczej nie. Dlaczego? Jak wiemy, tacy żołnierze są po krótkim odpoczynku odsyłani na front. Jednak to żołnierze, którzy byli w niewoli i z niej wrócili, a przecież mieli tłumaczone, że jak dostaną się do niewoli, to ich Rosjanie będą ze skóry obdzierać i gwałcić, no i co tam jeszcze. Żołnierz trafia, nic z odpowiadanych rzeczy nie doświadcza, to jakie morale ma, by ponownie walczyć?
Będzie od razu chciał się poddać. Po co ma walczyć i ginąć? Do tego po co mają roznosić zarazę po koszarach pod nazwą byłem tam i nic z tego, co mówią, nie doświadczyłem. Dzięki, jeżeli materiał uważasz za przydatny merytorycznie, daj kciuk w górę i suba. Zapraszam Was również na mój drugi kanał z giereczkami, na którym gram najczęściej w symulatory wojskowe, czyli inaczej mówiąc strzelanki pancerne. Link w opisie i do następnego.